Cześć, witamy wszystkie koleżanki i kolegów hodowców gołębi pocztowych, rasowych, jak i e, drobnego, drobiu ozdobnego, wodnego.
Drobiu ozdobnego, wodnego i wszelakiego ptactwa.
E, na początku e, powiem taką smutną wiadomość. E, zmarł nasz kolega, hodowca z oddziału Kruszwica, bardzo dobry hodowca Grzegorz Skonieczny. E, także zapalamy mu, pali się dla niego lampeczka, niech mu rozjaśnia drogę do niebios. Był to bardzo dobry, raz, że był bardzo dobrym hodowcą, bardzo dobrym kolegą. Super wyniki z ostatnich, pamiętam, dziesięciu lat, to uważam, że no, bardzo dobre wyniki miał w oddziale, w okręgu, w, re, w rejonie. Także taka wiadomość przykra. A teraz y, odpowiemy na pytanie, które dostaliśmy
Już długo temu.
dawno temu.
Przepraszamy za opóźnienie,
Przepraszamy za opóźnienie, ale y, na temat hodowca się odezwał jeden na temat y, paramyksowirozy. <clears throat> Więc może odpowiemy osobiście. Y, Ja jak mam gołębie, miałem gołębia kiedyś z paramyksowirozą, po prostu to usunąłem tego gołąbka, próbowałem go wyleczyć witaminą B, elektrolitami, gołąb doszedł do siebie, ale i tak rok później z powrotem to wszystko wróciło, więc usunąłem tego gołębia wraz z jego dziećmi, z gołębnika i, i problem nie z jakąś tam paramyksowirozą się zakończył, tylko że to było parę lat temu, może z dziesięć lat temu, jak, jak to okazało się później, że gołąb mi wrócił po lotach gołębi młodych, nie był zaszczepiony na, je, na jesieni, bo zawsze szczepię, szczepię gołębi na jesieni. Później drugi raz szczepię w styczniu i po prostu jakoś tak się trafiło, że on przyszedł po lotach gołębi młodych w lutym, czy jakoś już było po wszystkich szczepieniach, no i po prostu został przeoczony i później wyszła ta choroba, próba, próba reanimacji tego gołębia okazała się skuteczna, pomimo że trwało to bardzo długo, ale i tak z tego nic nie wyszło. Tak, także to jest moje osobiste zdanie.
bo paramyksowiroza to jest wirusowa choroba, bardzo zakaźna, bardzo zjadliwa, może paść całe stado. Jedyną obroną przed nim jest szczepienie, czyli należy szczepić stado. Jeśli później się okaże jakiś element, który ma objawy paramyksowirozy, najlepiej jest go usunąć, żeby nie rozsiał zarazki, zarazków dalej, żeby inne gołębie młode, takie jeszcze nieszczepione, nie, nie zachorowały, bo na to nie ma generalnie lekarstwa. Można zmniejszyć objaw kręćka, czyli tego kręcenia głową, można zmniejszyć witaminą B. Do tego by trzeba było dołożyć elektrolit, żeby gołąb, bo ten gołąb z powodu tego, że ta głowa nie daje mu żyć i nim tam że tak powiem, rzuca, to nie może się napić, więc musi, jeśli się napije, to musi to być picie takie energetyczne, w sensie y, duża dawka elektrolitu, żeby...
No tak, bo gołębie podczas paramyksu się odwadniają.
No bo mają kłopot z napiciem się, bo, bo, bo...
Kłopot z napiciem się, z jedzeniem.
No i druga sprawa, jedzenie też, to już musi też być takie wysokokaloryczne, żeby też miał, że tak powiem, siłę, że to, co uda mu się dziabnąć, czyli jakiś słonecznik, e, co tam jeszcze, jakiś rzepaczek, konopie, no coś takiego, tak.
Konopie, konopie, no takie energetyczne nasionka, że były, bo to wiadomo, że on jest przy tej chorobie to jest tak
No ale podstawą jest szczepienie i eliminacja, jeśli wystąpiły objawy. Tak się, tak my robimy w naszych stadach.
u nas, w naszych stadach.
I tak zalecamy, polecamy, bo naprawdę nam się to już nie przetrafia. No tak jak ewenement by gołąb przyleciał później, jak już było po szczepieniu, potem Marek zapomniał, która jest, no i tak się zdarzyło. Ale to, to jest naprawdę taka wkurzające, wkurzające choróbsko, nie?
Mhm.
Bo często gęsto, bo, bo musimy pamiętać o tym, że te, ta sama grupa, ten sam wirus, który to, że tak powiem, wywołuje, jest też u sierpówek, u, u synogarlic, więc te gołębie, jak wracają z lotu, to mogą mieć kontakt, tak, bo gdzieś żerują.
Zresztą gołębi po...
Jak nie wracają bezpośrednio, jest długi lot, to one się zatrzymają, zaczną żerować z dzikim ptactwem, mogą się wtedy zarazić, więc podstawą jest szczepienie. Zresztą wszyscy hodowcy muszą szczepić, żeby do kosza nie poszły gołębie zarażone. Sami o siebie musimy dbać.
Zresztą hodowcy gołębi pocztowych to yy, mamy po prostu, my szczepimy gołębie, bo obowiązek mamy przy zaświadczenia weterynaryjne na, na, na przed lotami, yy, zawsze kupujemy te szczepionki, no.
Ja wiem, że dbają. No jest obowiązek, tak, żeby, żeby szczepić. No. Ale nie, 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 nie wszystkie telefony do nas są od hodowców gołębi, gołębi pocztowych zrzeszonych. Niektórzy też hodują gołąbki dla własnej przyjemności pocztowe czy rasowe i nie mają wtedy tego wymogu, więc zachęcamy, szczepcie, szczepcie, żeby potem nie było problemu.
No, tak, i gołębie rasowe.
Przeciwko paramyksowirozie, niczemu innemu.
Znaczy szczepi się gołębie przeciwko paramykso, przeciwko salmonellozie, tak.
No ale mówi, mówimy teraz, teraz mówimy tak, o akurat o paramyksowirozie.
Zgadza się. Więc myślę, że odpowiedzieliśmy na to pytanie. My oso- osobiście eliminujemy takiego osobnika ze stada, bo jak wiadomo, jak to jest, znaczy jako hodowca uważam, że gołąb pocztowy, yy, wyczynowy, dobry lotnik, no raczej, raczej nie chorował. Nigdy. Także miał może jakiś słabszy dzień, że przyszedł lekko zakwaszony, ale nie zdarzyło się, żeby on jakąś tam ciężką chorobę przechodził, bo
No jak są szczepione, no to nie zachorują, tak?
tak.
No, a z aktualności to byliśmy na wystawie w Moszczenicy. To była wojewódzka wystawa gołębi rasowych i drobiu.
A czy się w zasadzie, to przepraszam, rasowych gołębi, bo drobiu to nie było, bo teraz jest... Mm, no nie było drobiu, był tylko konkurs y, samych gołąbków.
No nie było drobiu po prostu.
Było dużo okazów, ładnych okazów, były moje ulubione maściuszki polskie, kingów niestety nie było. Była miła atmosfera, chłopaki byli uśmiechnięci, życzliwi, była przy okazji ładna pogoda, bo śnieżek popadał.
Ale było dużo srebrniaków, było dużo karierów, yy, były, była mewka polska krótkodzioba bardzo ładna, yy, były śląskie tarczowe gołębie, yy,
Tak. No i nawet Marek zakupił sobie śląskiego tarczowego.
jednego. Tak dla ozdoby, tak dla ozdoby, żeby latał z mojej żony tam kingami i później jak pójdą ode mnie z gołębnika maściuchy, to żeby sobie tam ozdabiał.
No i to chyba, żeby latał nad moimi kingami, chciałeś powiedzieć.
O, o, ozdabiał <laughs> nad kingami, tak.
To drona mi kupa, nie tam tarczowego.
No.
No i wystawa była fajna, polecamy na przyszłość. Jesteśmy tam już od paru lat co roku i naprawdę jest tam fajnie.
Fajnie.
Fajnie jest atmosfera, jest na co popatrzeć, bo jest więcej ras. Nie są one takie w podobieństwie, bo są na przykład, no naprawdę jest duży przekrój, jest, każdy znajdzie coś dla siebie. I przede wszystkim jest bardzo miła atmosfera.
Tak.
No i byliśmy również teraz, bo...
Yy, może opowiemy teraz o, o tym, co robiliśmy, o, o tym, co robiliśmy yy, w tym tygodniu, w którym nie nagraliśmy filmu, ale co robiliśmy w gołębnikach.
Przepraszam.
Yy, ja zacząłem gołębie przygotować, przygotowywałem je po prostu już do, yy, do przed parowaniem do odrobaczenia. Dostawały przez siedem dni M Z Extra. Yy, wszystko dobrze poszło, gołąbki, no, gołąbki są raczej zdrowe, nie widać żadnych, żadnych pasożytów u nich w kale. Ale i tak jeszcze ten, ani kokcydiozy nie ma, ani rzęsistków nie ma. Zrobiliśmy wymazy, sprawdzaliśmy sobie pod mikroskopem to. Karma pierzyniowa już mi się prawie kończy, ale jeszcze, jeszcze tam trochę pociągnę nią, to gdzieś do, do, może do Wigilii wystarczy. Powiem na temat tej kuracji, żeby hodowcy mogli się przygotować, czym ja to robię. To po prostu pięćdziesiąt kilogramów owsa, znaczy ja użyję więcej, więcej kilogramów owsa, bo mam więcej gołębi, ale proporcje takie.
No ale takie proporcje, no.
pięćdziesiąt kilogramów owsa, dziesięć kilogramów ryżu pady, dziesięć kilogramów ostropestu plamistego, dziesięć kilogramów jęczmienia i to po prostu jest takie, że owies jest, owies jest podstawą do tej kuracji większością.
W większości.
Także to, to zacznę podawać, podejrzewam, że od Wigilii, może dwa dni po Wigilii, już trochę, troszeczkę wcześniej, zawsze to robiłem w styczniu, ale w tym roku zacznę tak tydzień, znaczy nie, to po prostu zacznę tydzień wcześniej akurat taką kurację już robić i, i ten, bo gołębie już są wypierzałe, także całe są spierzałe i no i tak to wygląda.
Usłyszał, że ja będę robiła w grudniu. Czyli jeden etap za nami.
Tak, jeden etap za nami, po prostu gołębie są rozdzielone, dobrze się mają, także
No to ja się teraz pochwalę sukcesem. Skończyłam yy, W zeszłym tygodniu skończyłam terapię z top grzybem. siedem dni trwała, wszyscy przeżyli, nie, nikt nie umarł. My, patrząc na moje zwierzęta, są zadowolone, mają większą witalność, więc teraz podrzucę im neutralizator, żeby, no bo grzybków już nie ma, żeby metotoksyn się pozbyć, żeby do końca już to dokończyć. I zaraz po tym neutralizatorze wstępuję na M Z Extra. Właśnie ja podam dopiero teraz, no bo u mnie jest inna kolejność, bo większy bałagan był. Marek tu ma stabilnie, on może obiadu nie zjeść, ale do gołębnika musi pójść, swoje zrobić, może nie dospać i tak dalej. Pewnych rzeczy może sobie odmówić, ale jest bardziej systematyczny. Ja jestem dobra w gadce, gorzej z praktyką.
No ja dzisiaj chciałem tak opowiedzieć, się śmiałem nawet do żony, mówię, że są najlep-, najlepsze trzy produkty dla gołębi na świecie.
No,
Może nie ma, nie ma, e, nie ma wspaniałych produktów, e, ale jeden jest cudowny.
ale jeden jest cudowny.
Nie mam go, żeby go pokazać, ale po prostu to jest szpa-, szpachelek <laughs> do sprzątania, tak.
Szpachelek do sprzątania. No, ale wracając dobrze, ja szpachelek zgubiłam, dlatego teraz się męczę. Będę podawała po neutralizatorze teraz zaraz M Z Extra. M Z Extra siedem dni, bo ja zawsze mam kuracje, które są zalecane pięć siedem dni, zawsze prowadzę siedem dni. Po, po tych siedmiu dniach zaraz Vitasprinta podrzucam, bo tam jest dużo witaminy B, żeby uzupełnić, bo M Z Extra wstrzymuje e, przyswajanie tej witaminy w trakcie jej podawania, więc to będzie wtedy porządeczek. Buraczek już się przejadł. Widzę to, że już mają, uzupełniły, czyli te, to, co im brakowało z tego buraka, uzupełniły. Pięknie ozdobiły yy, kurnik, bo są ładne kupeczki, zgrabne, wyglądają prawie jak bombeczki. Teraz tylko troszkę trawki podrzucę i będę miała bożonarodzeniowy nastrój w stu procentach. Kolorystycznie to tak odpowiada, akurat bordo i zieleń. Więc tak to się u nas dzieje. To nam w sumie na tyle, bo potem powiem, bo już nie będę tak wybiegać daleko, bo ja też oczywiście owies wejdzie po tym właśnie M Z Extra, ale z czym, to opowiem później.
No i jeszcze powiemy, a teraz tak, jeszcze powiemy, byliśmy yy, właśnie w międzyczasie dostałem tą wiadomość właśnie w sobotę rano o, o koledze, który zmarł, Grzegorzu Skoniecznym, jeszcze raz powtórzę, yy, bo byliśmy akurat na wystawie okręgowej w Warszawie ba-, pocztowych, bardzo ładna wystawa,
Tak. No w międzyczasie teraz byliśmy w Warszawie, ale do Związku Gołębi Pocztowych.
Mistrzem okręgu Warszawa w kategorii maraton został kolega Michał Janiec Garwolin.
malutka, nie za duża.
Pierwszym wicemistrzem okręgu Warszawa w kategorii maraton został Zabrocki Dariusz, oddział Warszawa. Duże brawa.
Mistrzem okręgu Warszawa w kategorii maraton został kolega Jan Kądziela, Pruszków. Duże brawa! I duże brawa!
Nie za dużo, ale bardzo ładna, bardzo, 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 bardzo nam tam, nam tam było miło. Zresztą pozdrawiamy cały, cały zarząd, który organizatorów wystawy serdecznie.
Serdecznie, bardzo mili, fajni ludzie.
Bardzo mili, fajni ludzie.
Poznaliśmy się.
No, także i wszystkich tych, którzy już wcześniej też znaliśmy i bardzo fajna, bardzo fajny, fajny gołąbek w kategorii I na przykład, bardzo dobry koeficjent.
I, i bardzo fajna reprezentacja tam się wyszykowała.
Yy, yy, w kategorii D, yy, fajny koeficjent, no ogólnopolski, tak, to będzie.
No ale to wszyscy zobaczycie na ogólnopolskiej. No, kto nie widział, to zapraszamy na ogólnopolską wystawę. My też tam będziemy.
Tak, tak będzie. Tak, no jeżeli nic się nie zmieni, to wystawa ogólnopolska raczej się odbędzie. No już wiadomo, że, że będą jakieś tam ograniczenia, ale po prostu ilość, o, o, ma być ilość osób zaszczepionych, ilość niezaszczepionych, no po prostu będzie to już to organizator to organizuje.
No to przyjeżdżajcie. Wszystko będzie w porządku.
Przyjeżdżajcie tak dokładnie.
I wtedy będziecie mogli zobaczyć te ładne gołębie, fajne wyczynowce, sportowce, które my widzieliśmy w Warszawie na własne oczy. Będziecie mogli tam zobaczyć.
No jeszcze była bardzo fajna taka aukcja y, charytatywna gołębi, tak, dla osób nie, niepełnosprawnych, dla ośrodka dla, dla dzieci niepełnosprawnych.
Charytatywna, tak. Dla ośrodka dla dzieci niepełnosprawnych, które serdecznie pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Dzieciaki były, emocjonowały się, hodowcy oczywiście spisali się.
Były, tak, dzieciaki były, tak. Hodowcy stanęli na wysokości zadania, naprawdę były takie, no, było fajnie.
Tak.
Po prostu, tak.
Były fajne gołąbki na licytacji, na wszystkie byli chętni, była ostra walka.
Tak, wszystko. Tak, że tak naprawdę bardzo wystawia na, na, na dobrym poziomie.
Weekend spędziliśmy bardzo miło. Tak.
Także co to więcej.
Więc zachęcamy, uczestniczcie w wystawach, spotykajcie się, poznawajcie nowych ludzi, hodowców, zawsze można wymienić. Każdy ma inną metodę lotowania, inną metodę karmienia, inną metodę dobierania sobie krwi. I to jest takie ciekawe, jak ja patrzę z boku na to, bo ja pocztowcem to nie jestem.
Też jeszcze byśmy opowiedzieli, bo mieliśmy parę telefonów, bo panuje w tym okresie ornitoza. Hodowca jeden, drugi dzwonił, że mają ornitozę. U niektórych nie wiadomo, bo jeszcze nie zrobił badań. Też kolega zadzwonił, znaczy kolega jeszcze, znaczy kolega, no kolega po prostu podejrzewamy, no nie znamy osobiście, ale po prostu po objawach, jakie stwierdził, że gołąbki zaczęły mu lać na biało, na zielono, więc opuściły skrzydła, że mo- może być to samo, może być to salmonelloza, równie dobrze mówiliśmy, że poszedł do, do jakiejś najbliższej placówki weterynaryjnej, żeby przebadał te gołąbki.
No podejrzewamy, bo
To też się może zdarzyć, bo jeszcze chyba nie szczepił tych gołębi, także Także tak, takie, takie mamy zapytania.
Dbajcie, przyglądajcie się zawczasu.
<clears throat> No. Więc pozdrawiamy.
Lajkujcie, dajcie jakieś pytania w komentarzu, żebyśmy mieli temat do następnego spotkania. Jak nie, to sami sobie wymyślimy.
No, a ja jeszcze powiem, co daję, jak robię kurację. Na następnym filmiku opowiem, co, czym polewam karmę, czym, czym skrapiam karmę, tą już po prostu taką oczyszczającą. Yy, mogę powiedzieć, że kiedyś robiłem karmę, tylko, tylko robiłem kurację marchwiową przez siedem dni. Teraz już to, to bo od paru lat nie robię tej kuracji marchwiowej, żeby dostawały gołębie samą marchewkę. Też było, też było to dobre. Teraz człowiek może już bardziej starszy, troszeczkę bardziej leniwy, to już mu się nie chce kroić tej marchwi w kosteczki, ale coś tam ucierać ją, no po prostu.
Ale ja mam marchew, susz marchwi w proszku, więc już nie musisz kroić w kosteczki.
No, no to jest, to jest, to, to jest dużo, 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 dużo prościejsze po prostu.
Mm.
To powiem, co ja robię na następnym filmiku, jak to się u mnie zaczyna i no i co, i pozdrawiamy Was wszystkich serdecznie.
Serdecznie do następnego razu.
I do następnego razu, no, zapraszamy.
Cześć!
Cześć!